Witam wszystkich wiksiarzy!
Masz się zająć tym, żeby było miło. Masz zrobić dobry grunt pod interesy.
Kurde, trochę postał chłopak.
Zaspę nawiało czapę dużą.
Ładną ma czapkę.
Nie radzi się. A?
Siemaneczko, jak ustawić w zimę czas i datę na GoPro? Nosem najlepiej. Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Pokażę Wam dzisiaj w praktyce, jak chodzi ta piłka Titana. Szukam Marcina, gdzie pojechał. Z Marcinem, moim kuzyno sąsiadem, weszliśmy w kooperację przycinki drzew. I mamy tutaj właśnie kosz, zaraz Wam pokażę. Wczoraj mieliśmy fajny kulik i działamy dzisiaj. I kilka dni tutaj będziemy musieli poświęcić na takie rzeczy, ale już mnie tak bardzo to drażniło i bardzo fajnie to idzie. U Marcina już mamy przycięte i mamy taką zimę. Dzisiaj mamy chyba 3 lub 4 grudnia, więc mówię, nagram wam, pokażę, jak ta maszyna działa i co się zepsuło, bo już były małe awarie. Dobry panu.
Witam.
A nie mam teraz na głowie, to nie będziecie widać.
Słuchacze.
Weź zapniesz tutaj, bo ci, ale ty tam wolno będziesz jeździł tutaj, to nie ten. A suche są te rękawice. Ja je potem wezmę sobie to i ten, palę maszynę, bo zanim ona się rozten, to chwilę potrwa, nie? Co? Ty, to później to dawaj od tamtych zaczniemy. Chyba.
Dobra, moment, tu mamy paliwko, mamy Titana naszego. Ona trochę słabo pali, zawsze słabo pali, jak jest kurde zimna, nie? Ło. Trzeba jej chwilę, żeby się rozgrzała. Także zaraz tu pouzupełniamy, bo tu trzeba się trochę rozgrzać. I samemu, i piła musi się rozgrzać. Także idzie ogólnie robota bardzo fajnie. Zresztą zaraz zobaczycie. Mieliśmy mały problem z prowadnicą, tam przy prowadnicy trzeba było przerobić, to zaraz wam też pokażę, ale ogólnie za te tam 5 stówek chodzi kurde wynalazek. O, tutaj musieliśmy zrobić dziurkę, wyciąć, bo rozkręciła się ta śruba i nie było przestawiania kąta. A teraz o, to już mamy naprawione, jest skręcone bardzo mocno i tutaj chodzi. Wszystko ok. To musimy uzupełnić olej. Nie chcesz znieść rzepaku? Mówię nie, szkoda, szkoda ci rzepaku? Nie, mu nic nie będzie. A jak zwierzyna, to słuchaj, zrzucimy na zwierzynę. <laughs> Tak, no i patrz, te drzewka, tu chyba są dwa, tamte, tamte i za kurnik polecimy. Także musieliśmy tu trochę, tutaj jest olej Pilak i jakiś tam olej z New Hollanda, także on się idealnie nadaje, to są wysokiej klasy oleje do smarowania prowadnicy. Ktoś trąbi, ale nie wiem kto. Ale ogólnie na to, co już mamy przycięte, bo u Marcina całą gospodarkę mamy ogarniętą. No. To powiem wam, że sobie ta pierdółka radzi. I trochę sprzęgło gdzieś tutaj słychać. Ale... O, właśnie to sprzęgło. Także chwilę to trwa, zanim ona się rozgrzeje. Ale jak się rozgrzeje, to nawet chodzi. Przynajmniej chodziła przed weekendem.
Bo kamerę wziąłem! Jak się kamerę weźmie, to z reguły coś nie chce działać. A bez kamery działa, ale spokojnie, bo... O, tutaj właśnie się trochę słychać to łożysko, ale to nam nie ma co się przejmować. Za takie pieniądze to wiesz, niech 100 hektarów wytrzyma i... No tu brak temperatury, jak ona się rozgrzeje, to już mówię ci, to będzie wszystko luksus. Sztil tam chyba 3,5 czy 4,5 koła i mówię, jest bezpiecznie, kubotka, kurna, luksus wyjsz, o. I teraz delikatnie trzeba rozgrzać maszynę i siebie i będzie wszystko chodziło. Mi się wydaje, albo tu trzeba tam trochę nasmarować, albo tam łożysko jakieś będzie chińskie i przymarzła ta rączka. Jest dosyć mocno też prowadnica napięta teraz, bo w sobotę napinaliśmy. Będzie porządek na parę lat.
Dobre! Także plan jest taki, że wszystkie pola będą objechane. Ile się uda, bo to wiadomo, że zależnie też od pogody. Proszę.
Patrzyłem, to jakbyś chciał, możesz go przeprowadzić, tam by było gdzie go postawić, jo.
Zetorka? Powinienem za tydzień już mieć miejsce.
A, mieć miejscówę, jo.
No bo już pszenżyto przewozimy, nie? I tak za tydzień powinno mieć miejsce.
Aha, to wtedy się... Aha, no to...
Bo myślałem, że będę te koła z New Hollanda ściągał i tak widzisz, kurde, trochę postał chłopak.
Zaspę nawiało czapę dużą.
Ładną ma czapkę. Bodaj lepsza jak moja.
Mówisz, czy zachechła?
O, ociek.
Tutaj na dole widzę, trzyma.
Masz coś do obtłuczenia?
Pochuchaj.
Nie, posłuchaj. Szybo?
Ja może.
A daj młotek, to szybę wytłucz.
Wczorajszy alkoholowy wyjdzie w to raz, dwa później.
O!
Widziałeś? <laughs>
Haha! To jest właśnie ten system odmrażania centralnego. O człowieku. Ostatnio ten masy zapomniałem wyciągnąć. Teraz się okaże, czy gdzieś ucieka.
A.
Już nie robi.
3 kilo ziemi?
Już nie robi, no.
Nie radzi się.
Daje się topi śnieg.
Chwila, moment i rozgrzana rura.
Olej gęsty, kurna, nie chciał na zająca przyłączyć, nie?
A.
Nie mogłem wrzucić, kurna, za gęste wszystko.
No co, no, olacie nowe.
Jak to Maksymilian mówi, ładny holbileczek. <laughs> O, zobacz, jak ładny. Chwilę by pochodził, to będzie... O, patrz, no, sprężarkę trzeba oszczędzać, bo to takich już nie robią też. <laughs> Ale kurna, nazbierał.
No, zaraz przylepę od tego. Cię oderwało.
No, ale teraz może da się odpiąć, bo trochę za nisko. Wiesz, te zawiesia są do New Hollanda.
A. Aha. Bo to jest od niucha.
Znaczy no ja będę chyba drugi spawał jakiś, nie wiem, muszę wykombinować coś.
Odważnik? Nie.
Miałem robić, ale tak się za te krzaki człowiek wziął i...
A.
Ale kurna, tu już nie mogłem wyjechać, taka jest ślizgawa.
No.
Poprzymarzało. To co, tniemy dalej?
No tak.
Czy przerwa na szyku?
No ja już ty się wyszukałeś, a mnie się nie chce.
Szyszy.
<laughs>
<laughs> Proszę Państwa, mamy awarię, maszyna się rozpierdoliła. Chyba prawdopodobnie przekładnia. Musimy to rozebrać, ale już próbowaliśmy to rozebrać u Marcina i nie da się tej nakrętki za bardzo rozkręcić. O, tu.
Trzyma.
Z tą sztycą coś, tu. Ale może jakby ją tylko tu rozebrał i zdjął.
No i zdjął to.
O, widzisz, patrz, ona tu ma luz.
Zobaczyć, co tam jest.
Ale to na przekładni, tu.
Aha. Wyżej.
Czekaj, teraz tak, to pokażę im. Tu jest tak. Tu jest tak.
Gwint.
O, to pamiętaj, żeby tak była wygiętym do przodu.
Aha, bo to... A, bo to jest aluminiowa.
To jest gwint.
Tam...
To jest gwint. A to co, jak to było zabezpieczone? A, o kurde.
O, jeszcze się...
O, tego to ja nie widziałem. A, to czyli to jest jakoś do...
Może ta śrubka, kurwa, coś trzyma.
I, no.
Że się nie rozkręca, bo gdzieś tutaj może jakiś dołeczek.
Teraz się nie chcę wkręcić. Ja im chciałem pokazać. O, dobra, czyli to jest tak. Znaczy to tam, że pokazać to jedno, ale tak jak ty mówiłeś, nagrywaj, bo jak to złożysz potem. O ile będzie co składać.
Zebrane to już nie tak źle.
Dobra, to mamy. To mamy tak.
Przewody.
Już taki zadowolony z tego Titana byłem, ale spokojnie. Spokojnie, musimy dać mu szansę. Jeszcze jedną. A jak nie, to jak to mówią, kurna, czasami biednych nie stać na tanie rzeczy, bo już by robota szła, a robota nie idzie. No ale
Tamten łepek też?
żeby to kurde ten raz na 10 lat, no a co innego, nie?
O.
Ja tam raz to nasmarowałem.
Trzeba zobaczyć, co tu teraz, bo...
Ale co możemy powiedzieć, to już mamy to przepraktykowane, że śruby dali 8 8 i co ciekawe idą.
I dopierdzielone, bo to nowe, to już musi iść.
No ale
Jakbyś za 10 lat to rozbierał, to nie wiem, czy byś rozebrał.
za 10 lat w życiu, ale no kurde, ja to w szoku jestem, nie? Ty może tu trochę to omieść, co?
Już zwalił, kurwa, przewód. Dobra.
Dobra, wyciągaj go tamtego też. To tylko nasadzony jest czy pękł?
Nie, nasadzone, a to?
Nie, nasadzony jest. No to dobra, ściągaj go. Bo to taka osłonka tylko jest.
Aha, bo to...
Pociągnij. O, pięknie.
Ale teraz, żebyś wiedział, kurwa, który to...
Już niedługo będziesz mógł robić w Anglii na serwisie.
Tak, tu jest...
Uwaga. A.
Wysoki na dole był, a ten był...
<laughs> Tak było?
Ten był tu. Kurwa, żeby się nie popierdzieliły te. Ten dłuższy był niżej.
Dłuższy niżej. No dobra, to zapisz.
Pamiętaj. <laughs>
Bo ty będziesz składał. <laughs>
Co tu się opierdzieliło, panie kierowniku?
Mi się wydaje, że się obrobiły.
Tak pewnie. No, się, czy nie? Się świecą?
Co to jest ty na ślimaku?
No, to smary trochę jeszcze jest.
A, bo jeden napędza ślimaczek. Tak, tu się główna obrobiła.
No.
No, obrobiła się przekładnia, ty.
To zdejmę teraz? Nie.
To jest aluminium pewno. Nie dobrze, że nie plastik chociaż. Nie no, a wyciągnij. Nie pójdzie dalej? Czekaj, ja to wyczyszczę zaraz. Nie, no tryby. O, pomielone zęby są.
Aha.
Zmieliło przekładnię. Jakbym tego nie nasmarował w te lato, to by
Już by...
2-3 godzin nie wytrzymało pewno. O, zobaczcie, to jest ten napęd od tego, nie? To jest napęd, a to jest napęd pompy olejowej od prowadnicy. To jest głowica prowadnicy. I tu obrobiło tryby. I co ciekawe, to jest stalowe. To jest wszystko stalowe, jak najbardziej. Z tym, że no nie oszukujmy się, tu są cholerne drgania. I teraz tu jeszcze w zestawie jest dwie głowice są. Czekaj. A, to tak wysuniemy. Te zęby powinny się spasować. Tak? Więc tutaj jest na dwóch łożyskach. Łożyska są takiej fajnej firmy tutaj S i F. S and F. <laughs> Także to jest prościzna. Nawet jeżeli bym miał w przyszłości taką jakby awarię czy coś takiego, no to tutaj o, na dwóch łożyskach. No umówmy się, no to jest jednorazówka wszystko, to ta głowiczka, jak to wygląda w porównaniu, nie wiem, teraz mam tego Stihla FS261, kosę spalinową. No a to jest mi potrzebne tylko do tego, żeby poprzycinać gałęzie. I dzwoniłem, to cała prowadnica, wszystko, Za 100 zł. Nie? Prowadnica, łańcuch, cała ta głowica, sztyca do tej okrzesywarki 100 zł. No nawet dwie sobie kupił i kurde 200-300 zł. A Stihl kosztuje od 3 tam 3,5 tysiąca, nie? Mówimy o nowym. No więc nawet jeżeli ja zdam to, no 1000 zł jakbym za całość dał, to bym teraz jeszcze, nie wiem, z 5 sobie kupił takich tutaj zestawów, ale teraz tak, to rozbieram, znaczy to wywalam, albo gdzieś tam sobie na części zostawię. Tu jest jeszcze jedna taka planetarka, ale nie pokrywają się, w sensie za małe to jest, więc rozbiorę jeszcze tutaj kolejne przekazanie napędu jest, ale chyba też większe. No to jest taka śruba. Też chyba większe. No i tu jest, nie? I tu jest. Więc... Ale jest większe chyba. Nie wiem, czy będzie pasować. Muszę zaraz porównać łożyska. 60 0,92. Nie, co ja pierdzielę. 609Z. 69Z, a to 6901. Niestety są inne. Niestety są inne. Ciekawe, czy dałbym radę jakoś to przerobić. No nie wiem, zobaczę, a jak nie, to zamówię sobie taką głowiczkę. Także kończymy ten film. Jak widzicie, no niestety to jest takie... I tak uważam, że bardzo dużo wytrzymało, bo naprawdę kupę roboty zrobiliśmy. No i zobaczymy, jak to tam dalej będzie. Także dzięki za obejrzenie. Zetorek przepalony. Część drzew przycięta. Jak nie, to dokończymy normalnie zwykłą piłą, ale to jest naprawdę fajnie wygodne. Masz daleko, nie leci to właśnie na oczy, czy tam coś takiego, jest ok. Dobra, jesteśmy w kontakcie. Na razie, hej.